Oto czas stosowny. Uczyńcie zgromadzenie, zwołajcie zgromadzenie, aby wchodzić w prawdę życia, aby się chronić przed tym, co wyraziła modlitwa wstępna. W przekładzie polskim jest mowa o walce ze złym duchem. Tekst łaciński mówi o niegodziwościach duchowych, nekwicje. A są to przejawy braku właściwej orientacji, właściwego odniesienia. Są to, można powiedzieć, ekscesy, na które człowiek jest narażony. Zarówno w tym, co sam uważa za dobre, i jak to słyszeliśmy w Ewangelii, nawet pokazuje się, jaki jest dobry, jak pości, jak się modli, jak daje jałmużnę. Jak i w tym, co jest złe, co jest zaniedbaniem, lenistwem. Wszelkie odchodzenie od tej normy, tak można powiedzieć, nie mówię w języku tutaj legalistycznym, prawniczym, tylko normy, jaką jest podobieństwo człowieka do Boga w zamyśle Bożym tak stworzonego człowieka, jest tą niegodziwością. Jest odejściem, odchodzeniem od tego, żeby być w prawdzie ze sobą, z bliźnimi i z Bogiem. I dlatego mamy ten czas szczególny. Często jest położony akcent tylko na, czy głównie na post, Wielki Post, owszem. Ale to, czym ten czas się charakteryzuje, to jest właśnie uczenie nas wstrzemięźliwości od siebie. Oczywiście to też jest post. Wstrzemięźliwości od wszystkiego, w czym człowiek chce zadominować, zapanować, być innym, większym, lepszym. Oczywiście niekoniecznie, czy nie zawsze obiektywnie w odniesieniu do Boga, tylko tak jak mamy w Ewangelii, żeby chwalono, żeby ludzie chwalili.
Ten czas Wielkiego Postu to jest czas poznawania miłości Boga, który podjął się niesamowitego zadania w Jezusie Chrystusie. Ojciec to uczynił, Syn to spełnił. Ojciec to uczynił, a Syn to przyjął, żeby na nim się to spełniło. Grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy my stali się sprawiedliwością Bożą. A więc ten czas Wielkiego Postu to jest czas poznawania tej miłości Boga, która przekracza wszelkie, jakby powiedzieć, ludzkie wyobrażenia. A tę miłość Boga możemy poznawać najpierw przez Słowo. To Słowo, które do nas dociera, nas na nowo stwarza, kiedy słuchamy, jeśli jesteśmy otwarci i przyzwalamy na to w różnych konkretnych sytuacjach, że niekoniecznie ja muszę mieć rację, tylko że Bóg ma swój plan. Nawet jeśli mnie stawia w takich sytuacjach, w jakim postawił swojego Syna Jezusa Chrystusa. Wydał Go w ręce ludzi, a On sam na to się zgodził. Został ofiarowany, ponieważ sam chciał. Czas Wielkiego Postu to jest czas wewnętrznej przemiany, w której my wracamy, jakby powiedzieć, do swego oryginału, do relacji z tym oryginałem, jakim jest Bóg objawiony w Jezusie Chrystusie. Piłat o tym Jezusie powie: oto człowiek. Tym Jezusie, który tak w tym momencie, kiedy Piłat go przedstawiał czy wystawiał, był zniekształcony. Ten czas Wielkiego Postu to czas przygotowania się do Paschy, abyśmy my wszyscy też jak najgłębiej, przeżywając ten 40 dni, tak jak Izraelici na 40 lat na pustyni, jak Jezus pościł 40 dni, przyswajali sobie, tak jak gąbka, tak można powiedzieć, tę woń, ten zapach, tę jakość, jaka jest w tajemnicy paschalnej. I w szczególny sposób to się dokonuje w tych, których wprowadzamy w chrześcijaństwo w katechumenacie.
Mamy 5 katechumenów, którzy od ponad roku, prawie 2 lat przygotowują się do przyjęcia tego sakramentu, sakramentu chrztu, sakramentu paschalnego. W niedzielę 14 czerwca ubiegłego roku zostali przyjęci do katechumenatu i teraz przeżywają szereg katechez, rozmów, rozważań, żeby przylgnąć do tej tajemnicy. Dziękuję tutaj księdzu Krzysztofowi, który przejął odpowiedzialność i prowadzi to wraz z panią Mileną. Ale to nie jest tylko dla nich, to jest dla naszej wspólnoty, dla Kościoła. Bo patrząc na to, jak wzrastają, oczywiście mamy wszyscy mało okazji do tego, żeby na to patrzeć, ale będą takie okazje w czasie Wielkiego Postu, żebyśmy patrząc na to sami też odkrywali w sobie prawdziwość chrztu. I tak będzie w najbliższą niedzielę, pierwszą niedzielę Wielkiego Postu będzie wpisanie tych katechumenów do księgi. Następnie w trzecią, czwartą i piątą niedzielę Wielkiego Postu będą kolejne 3 skrutynia. Zapraszam na to. Będą krótko przed tym katechezy. One pomogą także nam właściwie wracać do tego wszystkiego, czym jest chrzest. Jako lud Boży, jako święte zgromadzenie, jako wspólnota Kościoła lokalnego jesteśmy wezwani, tak jak to usłyszeliśmy z księgi proroka Joela, żeby rozdzierać nasze serca, to znaczy, żeby do naszych serc wchodziło inne myślenie niż tylko to myślenie świata. To jest szczególnie ważne dzisiaj, kiedy jesteśmy w społeczności, która z różnych względów, pod różnymi presjami przeżywa cały szereg konfliktów, napięć, które powodują protesty, manifestacje o swobodzie, o prawach człowieka, rozumianych często czy wprost jako wolność od wszystkiego, jako swawola. My jesteśmy wolni prawdziwie, gdy mamy odniesienie do tego, który nas począł.
gdzie się realizuje Jego zamysł w nas. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy nie tyle zwalczali innych czy innych poglądy innych, tylko żebyśmy my się nie dali odwieść od tej prawdy Jezusa Chrystusa. Rozpoczynamy ten czas odkrywania prawdy o sobie, że jesteśmy prochem, to usłyszymy. Tym razem wszyscy usłyszymy razem przed posypaniem prochem. Jesteśmy przedmiotem Bożego miłosierdzia, Bożej miłości, a ceną czy obrazem tej miłości jest Pascha Jezusa Chrystusa, Jego śmierć, zmartwychwstanie i dar Ducha Świętego. Niech to będzie naszym przeżyciem nie tylko w czasie liturgii, ale we wszystkich momentach tego Wielkiego Postu. Amen.